Szczęść Boże, cześć, witam Cię serdecznie w poniedziałek piątego tygodnia Wielkiego Postu i zapraszam Ciebie na kolejny odcinek S O S Słowa o Słowie. Tradycyjnie na początku wznieśmy naszą modlitwę, wypowiadając słowa kolekty tej modlitwy liturgicznej dnia. Boże, Ty z niewysłowioną hojnością napełniasz nas błogosławieństwem. Sprawa, byśmy, porzuciwszy złe przyzwyczajenia, rozpoczęli nowe życie i w ten sposób przygotowali się do udziału w chwale niebieskiej. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Drodzy, dzisiaj bogate słowo, obfite, gęste słowo. Pierwsze czytanie, bardzo długie, mniej więcej, nie wiem, czy nawet nie dłuższe od tego czytania, które Kościół będzie czytał w Wigilię Paschalną, opisujące stworzenie świata i człowieka. Historia o Zuzannie, pięknej kobiecie, córki Hilkiasza, piękna i bogobojna, o pięknym wyglądzie i pięknym sercu, kochająca Boga, kochająca prawdę ponad wszelką cenę. W tej historii pięknej dziewczyny, pięknej kobiety, niewinnej kobiety, znalazła się historia o ludziach, którzy wykorzystywali swoją władzę. Jak powie nam Daniel, uniewinniali winnych, a skazywali niewinnych. To samo chcieli zrobić z Zuzanną, dlatego że nie poszła za ich pomysłem. Oni, mimo że starzy, mimo że sędziwego wieku, wydawało się, że mądrzy, bo przecież też sprawowali władzę sądowniczą w kraju, a jednak o sercu zwyrodniałym. I to, co chcieli zrobić z Zuzanną, do czego ją namówić, a potem z zemsty chcieli ją skazać na śmierć, było wynikiem tego wszystkiego. Tak bardzo to zło zakorzeniło się w ich sercu. Ale ta historia na szczęście kończy się szczęśliwie, bo w tej historii słyszymy, że Bóg jednak ocala, ratuje niewinnych, że Bóg wychodzi z pomocną ręką wobec tych, których serce jest niewinne, którzy miłują prawo, miłują piękno, miłują Boga samego. Może dzisiaj jesteś w jakimś takim stanie, który cię przeraża, który jakoś sprawia lęk, jakiś strach. To dzisiaj zobacz Boga, który stoi po twojej stronie, który zawsze jest twoim ratunkiem. Ta modlitwa w dwudziestym trzecim psalmem z dzisiejszej liturgii i refren: nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze mną. Pan Bóg, który jest w ciemnej dolinie, w ciemnej nocy twojego serca, twojego życia, Gdzie czujesz się właśnie bardzo taki, może i przegrany, to zobacz przy sobie Pana Boga, który chce cię uratować. Pan Bóg nie tylko stoi po stronie niewinnych, ale dzisiaj Ewangelia chce nam pokazać i pokazuje nam, uczy nas obrazu, który może być dla wielu skandalicznym obrazem, gorszącym obrazem Pana Boga. A pokazuje nam, że Bóg chce również uratować tych, którzy popełnili zło, a więc każdego z nas. Ta Ewangelia z ósmego rozdziału Janowego jest takim fragmentem, który przez dobre kilka wieków chrześcijanie nie chcieli jej, tego fragmentu. I ona podobno jest autorstwa Ewangelii Łukasza. Ostatecznie wylądowała u Jana, ale chrześcijanie pierwszych wieków gorszyli się tym, tą sceną, gorszyli się takim Jezusem, takim Bogiem. Bo Boże miłosierdzie jest czymś gorszącym, Boże miłosierdzie gorszy. To prawdziwe miłosierdzie. Tak, bracie, siostro, gorszy. Boga, który nie tylko ratuje niewinnych, ale chce uratować też również winnych, bo, on, bo Bóg umarł za wszystkich, za tych dobrych, za złych. Bo Bóg ma serce dla każdego. O tym dzisiaj nam mówi ta Ewangelia. Kiedy przyprowadzono tą kobietę złapaną na cudzołóstwie, Jezus tam dokonuje najkrótszej spowiedzi. Ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. Rozgrzeszenie i pokuta i nauka. Spotkanie z Jezusem, który przemienia jej życie. Spotkanie z Jezusem, który nie osądza, ale który stawia ją w centrum, tą kobietę, który pochyla się przed tą kobietą, klęka przed tą kobietą. Bóg, który widzi mnie połamanego, poobijanego przed, przez grzech, klęka przede mną. Jezus, czytamy, pisze tam coś na ziemi. Są różne interpretacje tego. Jakoś taki bliski dla mnie jest obraz, który dał się kiedyś święty Augustyn, że Jezus tam pisał słowo cudzołóstwo. Jezus pisał ten grzech. On nie mówił, nic się nie stało. Postawił tą kobietę, tak, zrobiłaś to. Ale Augustyn mówi, za każdym razem, kiedy chciał Jezus dokończyć to słowo cudzołóstwo, to przychodził wiatr i zdmuchiwał to słowo. Bo odpowiedzią Boga na mój grzech jest Jego miłosierdzie. Duch Święty, który działa w sakramencie pokuty i pojednania. Jezus, kiedy widzi mój Twój grzech, moje pobijanie, to zawsze odpowiada miłosierdziem. Dzisiaj zobacz takiego Jezusa przy sobie w Twoim życiu, który mówi, odpuszczam, ale idź i nie grzesz więcej. Dziel się tym miłosierdziem. Dzielmy się tym, co Pan Bóg nam daje. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i kochani, do zobaczenia jutro. Jeszcze was chciałbym na koniec poprosić o modlitwę. Jak wiecie, jestem na rekolekcjach w Słubicach, w parafii Ducha Świętego. Proszę was o modlitwę w mojej intencji, w intencji całej parafii. Cześć.